Witajcie, bracia i siostry. Słuchajcie, <laughs> wyjechaliśmy wczoraj ze strefą mocy do Janikowa. Nie wiemy, co jest tyle, co jest komplikacji po drodze. Nie było jeszcze nigdy w życiu tyle. Ja nie pamiętam żadnej strefy, a odbyło się już ich chyba z 70 kilka przez te 8 lat. To jest niesamowite, co się dzieje. No i jeszcze my, słuchajcie, dojeżdżamy do Warszawy, nagle wielka ulewa i po ulewie nagle patrzę, tracę ładowanie w samochodzie. No to jeszcze w nocy próba jakichś telefonów, gdzie by tutaj ktoś mógł pomóc, no ale to w nocy nikt, nie bardzo. Nie mamy ładowania w aucie, więc trzeba pewnie alternator naprawić. Zostało nam 300 km, pewnie za chwilę będę już dzwonił, żeby zrobić jakiś samochód, pożyczyć duży, bo mamy full auto zapakowane i nas piątka jedzie z Kasią, znaczy no wiadomo, z Sylwią, z dziećmi, czyli z Leną i z Samuelem i jeszcze z Kasią. No i słuchajcie, no na razie wygląda na to, że jeszcze nie dojedziemy do tego Janikowa, więc sprawa jest mało ciekawa. Podjechałem do warsztatu, który czynny od 6, a panowie mówią, panie, gdzie? Od ręki to my za parę dni najwcześniej możemy. Tak jesteśmy zawaleni robotą. Wiadomo, jak to w stolicy. Więc tak mówię, może przypadkiem ktoś by mógł, to błagam was, napiszcie, może ktoś, no dwie opcje. Raz, ktoś mógłby nam busa pożyczyć jakiegoś, bo towaru mamy mnóstwo, bo tu nie dosyć, że całe bębny, no to jeszcze plus to, że na 2 tygodnie jeszcze wyjeżdżamy, czyli nasze rzeczy, ale jeszcze część nagłośnienia jest na samochodzie, która jest też konieczna do tej strefy mocy, więc bardzo was prosimy, może kogoś znacie, kto mógłby pożyczyć przynajmniej na kilka dni auto. Ja bym tu do Warszawy wrócił, bo ten samochód, jakby go nam ktoś zrobił. To jedno. A druga rzecz to może ktoś zna elektryka samochodowego, który też regeneruje, ma części, bo auto jest nietypowe. Chevrolet Express. Aczkolwiek wiem, że ten alternator jest typowy, w wielu samochodach występuje. Dobra, ale no i właśnie tak mówię, Panie Boże, o co chodzi? No i taka pierwsza myśl, no przecież nie nagrałeś antidotum wczoraj na dzisiaj. No nie, bo bardzo późno poszliśmy spać. Ale skoro go nie nagraliśmy, no to może mam nagrać teraz. No i siadam, dzisiaj jeszcze święto, ale czemu nie, bo piękne słowo jest. Jak tak już o 5 rano wstałem, to co się mi rzadko zdarza, znacie mnie. No i kochani, dzisiaj mamy 24 czerwca. Za 8 godzin powinniśmy już naprawdę być w Janikowie, żeby zdążyć o 18 rozpocząć strefę mocy. Izajasz 49. Bardzo jest biblijskie to słowo, ponieważ bardzo blisko stąd, z Skaryszewska, to ja jestem teraz, myślę, że nie więcej niż 6 km, 7. Ksiądz Andrzej Daniewicz popełnił jedną z pięknych piosenek dla Pallotyny, używając tego fragmentu, ale już czytamy fragment z Izajasza. Posłuchajcie mnie, wyspy, ludy najdalsze, uważajcie, powołał mnie Pan już z łona mej matki. <clears throat> Od jej wnętrzności wspominał moje imię. Ostrym mieczem uczynił me usta, w cieniu swej ręki mnie ukrył. Uczynił ze mnie strzałę zaostrzoną, utaił mnie w swoim kołczanie. I rzekł mi, Ty jesteś sługą moim, Izraelu, w Tobie się rozsławię. Ja zaś mówiłem, próżno się trudziłem, na darmo i na nic zużyłem me siły, lecz moje prawo jest u Pana i moja nagroda u Boga mego. Sławiłem się w oczach Pana, Bóg mój stał się moją siłą. A teraz przemówił Pan, który mnie ukształtował od urodzenia na swego sługę, bym nawrócił do niego Jakuba i zgromadził mu Izraela. A mówił, to zbyt mało, iż jesteś mi sługą dla podźwignięcia pokoleń Jakuba i sprowadzenia ocalałych z Izraela. Ustanowię cię światłością dla pogan, aby moje zbawienie dotarło aż do krańców ziemi. Oto Słowo Boże. I Bogu niech będą dzięki. Słuchajcie, z jednej strony jest to fragment mówiący, bo może na tym zdaniu się skupię, Ty jesteś sługą moim, Izraelu, w Tobie się rozsławię. Nie? Ja Bóg w Tobie się rozsławię. Z jednej strony tym sługą Izraelem jest Izrael jako naród, nie? Który no dzisiaj wiemy nie rozpoznał Chrystusa, ale to jest jedno. Kolejna rzecz, no to na pewno jest to Jezus Chrystus, w nim Bóg się rozsławia tu nie ma w ogóle wątpliwości. No i taką trzecią opcją dzisiaj, tak Kościół wybiera ten fragment, bo też taką osobą jest ten najświętszy z ludzi, o którym powiedział Jezus, czyli Jan Chrzciciel. On przyprowadza ewidentnie ludzi do Boga, nie? On robi to coś pięknego. Przyprowadza tych wszystkich, którzy są pogubieni. I tak naprawdę całe to słowo zmierza do Jezusa Chrystusa. Ale biorąc pod uwagę, że Jezus Chrystus mieszka w każdym, kto świadomie Go wybiera w swoim życiu i oddaje Mu swoje życie na służbę, no to to jest słowo też o każdym z nas.
I to, co chciałbym dzisiaj podkreślić, to to, bracie i siostro, byśmy spojrzeli na swoje powołanie dzisiaj. Bóg chce się w moim życiu rozsławić. Czyli moje życie ma Boga rozsławiać. No, nic dodać, nic ująć. No tak jest. Tak jest zapisane i to nie jest przypadek, to nie jest wymysł, to nie jest coś spoza Pana Boga. No tak powiedział sam Pan Bóg. Ja w tobie, człowieku, się rozsławię. No dla mnie jest to fenomenalne w ogóle zdanie. Ono budzi we mnie też takie poczucie obowiązku też. Nie ukrywam, że nie. Bo to zdanie mnie zaprasza do tego, żeby wymagać też od siebie więcej, bracie i siostro. Że tutaj w ramach, sorry, muszę jeszcze podłączyć coś do ładowania, ale zrobię to. W tobie się rozsławię jest zadaniem dla mnie i dla ciebie. Ja nie wiem, czy tak na to patrzysz, ale no bo mówienie teraz historycznie o tym, że w Jezusie rozsławia się Bóg, no okej, no ale to już jakby było. No Jezus zrobił tą swoją misję na ziemi, On dokonał zbawienia całego świata. Chodzi o to, żebyśmy my teraz, jako ci, którzy wierzą w Jezusa, czy wierzą Jezusowi, krok dalej, tak? No chodzi o to, żebyśmy my tak żyli, żeby Bóg, Królestwo Boże mogło się rozsławić. Wiecie, mam teraz świadomość, bo jestem w takim miejscu, tu jest taki kościół, w którym kiedyś głosiłem rekolekcję, tak śmiesznie, pomiędzy wszystkimi autostradami. Tu jest jedna msza dziennie, no nie ma teraz, bo myślałem, że pójdę na mszę. Dookoła są estakady, on jest zupełnie odcięty od czegokolwiek. I miałem tu kiedyś okazję głosić. I tak właśnie popatrzyłem tak na katolików, bo to jest w ogóle Dom Słowa Bożego, tak on się tam nazywa. Taka samotna wyspa pośród czegoś. Tutaj tętni życie, tutaj te auta pędzą, zaraz tu będą korki jeszcze, bo na razie jest zbyt rano, bo dopiero 6:00 coś. I taki samotny kościół, ale ten kościół, ta jego wieża, która jakoś nawet z tej estakady jest widoczna, no ona sprawia, że może człowiek przejeżdżający sobie przypomni, czyli można powiedzieć, jest taką przypominajką, może ktoś ma trudną sytuację. Ja w ogóle jak tu jechałem pod ten adres, też mówię, tam chyba obok jest taki kościół, w którym lata temu byłem na jakimś spotkaniu takim ewangelizacyjnym, to chyba jeszcze ksiądz Korbik organizował, jak dobrze pamiętam.
No to właśnie jestem de facto, no, za plecami mam ten kościół, tylko go nie widać, bo mam zawalony tył samochodu. No i właśnie, ja mam być taką samotną wyspą, która przypomina, nie? No ale żeby ona przypominała, ja muszę cały czas nieustannie żyć w tym przypomnieniu. Jezu, Ty jesteś moim Panem i Bogiem. Ja Tobie dzisiaj powierzam siebie i swoje życie. No. Pomyśl dzisiaj tak, czy dzisiaj Twoje życie rozsławia Boga, nie? Ja wierzę, że strefa mocy no może też rozsławiać Boga. No słuchajcie, w sobotę szok było 10 tysięcy ludzi na strefie mocy. Coś tam usłyszeli. Ja wiem, że dzisiaj to było w piku przed koncertem, więc parę osób tylko pewnie chciało tam w tym momencie być, a większość była przypadkową, ale fajnie, bo usłyszeli trochę Słowa Bożego, trochę o tym Jonaszu, trochę o swoim życiu, trochę o zbawieniu i o tym, co Bóg ma dla każdego człowieka. Amen. Więc popatrz na to, Ty się sługą moim Izraelu, w Tobie się rozsławię. Niech Bóg się w Tobie i we mnie rozsławia, bracie i siostro. Ja wyskoczyłem już do całej Biblii. Dobra, to nie. Psalm 139. Bardzo popularny, bardzo często cytowany. Sławię Cię, Panie Boga, Stwórcę swego. Sławię Cię, Panie Boga, Stwórcę swego. No, On mnie stworzył. Najlepsze, że stworzył każdego tutaj wokół, który jest, który przejeżdża, który idzie. Nie każdy niestety o tym wie, więc rozsławiajmy tą prawdę. Przenikasz i znasz mnie, Panie. Ty wiesz, kiedy siedzę i wstaję. Z daleka spostrzegasz moje myśli, przyglądasz się, jak spoczywam i chodzę. I znasz wszystkie moje drogi. Ty bowiem stworzyłeś moje wnętrze, utkałeś mnie w łonie mej matki. Sławię Cię, że mnie tak cudownie stworzyłeś. Godne podziwu są Twoje dzieła. Amen. I duszę moją znasz do głębi. Nie byłem dla Ciebie tajemnicą, gdy w ukryciu nabierałem kształtów utkany we wnętrzu ziemi. No fajne porównanie we wnętrzu ziemi, czyli w łonie matki, tak, ale poniekąd cały czas dalej ta ziemia, to życie, które mamy, ono nas dalej nieustannie tworzy. No i Bóg chce, byśmy byli najpiękniejszą budowlą, nie przeciętną, nie jakąś tam. No bo zobacz, mówi, przenikasz, znasz mnie, tak, ty wiesz, kiedy siedzę, kiedy wstaję, to jest super, ale z daleka spostrzegasz moje myśli, nic nie wykombinujesz przed Bogiem, nie? Przyglądasz się, jak spoczywam i chodzę, znasz wszystkie moje drogi. Amen. Amen. Bóg zna wszystkie moje drogi. I potem to, co kocham, w 13 werset. Ty bowiem stworzyłeś moje wnętrze, utkałeś mnie w łonie mej matki. Sławię Cię, że mnie tak cudownie stworzyłeś. Godne podziwu są Twoje dzieła. I chcę Cię do jednej rzeczy teraz tylko zaprosić. Powiedz, możesz do lustra podejść, ja tu mam lusterko w aucie, tu też. <laughs> Zrobię test.
Godne podziwu są Twoje dzieła i dziękuję Ci, Panie, że mnie tak pięknie stworzyłeś. Amen, alleluja. Ja już to wiem, ja to wypowiedziałem, ja co do tego nawet nie mam wątpliwości. Sylwia mi to często mówi. Ty to mężu w ogóle nie masz problemu z tym, nie? Żeby tam gdzieś siebie kochać. To, że tutaj pewne, że mankamenty są, ale to mi jakby nie przeszkadza, bo we wnętrzu mam tą tożsamość, którą uzyskałem od Pana Boga, nie? I powiem Wam, kochani ludzie, że to jest absolutnie piękne i fenomenalne. Dobra, z racji, że dzisiaj mamy święto Jana Chrzciciela, to mamy jeszcze drugie czytanie z Dziejów z 13 rozdziału. Gdy Paweł przybył do Antiochii Pizydyjskiej, przemówił w synagodze. Bóg dał ojcom naszym Dawida na ich króla, o którym też dał świadectwo w słowach: Znalazłem Dawida, syna Jessego, człowieka po mojej myśli, który we wszystkim wypełnił moją wolę. Z jego to potomstwa, stosownie do obietnicy, wywiódł Bóg Izraelowi Zbawiciela Jezusa przed jego przyjściem. Jan głosił chrzest nawrócenia całemu ludowi izraelskiemu, a pod koniec swojej działalności Jan mówił: ja nie jestem tym, za kogo mnie uważacie. Po mnie przyjdzie ten, któremu nie jestem godny rozwiązać sandałów na nogach. Bracia, synowie rodu Abrahama i ci spośród was, którzy się boją Boga, nam została przekazana nauka o tym zbawieniu. Oto Słowo Boże. Bogu niech będą dzięki. Słuchajcie, miałem okazję być w tej Antiochii, mieliśmy okazję być. To też piękne doświadczenie. Przykro mi, że tam teraz ta wojna trwa i dzieją się takie złe rzeczy w Ziemi Świętej. No, ale nie chcę teraz tego komentować, bo sam wiedzy jakiejś nie mam. Wojna jest zawsze zła. Nie będę nic tutaj więcej na ten temat mówił. Wspomniany zostaje teraz, i to przez Pawła, właśnie Jan Chrzciciel. Nie? I teraz, co on głównego mówi Paweł o tym Janie Chrzcicielu, nie? Przed jego przyjściem, przed przyjściem Jezusa, który jest no, taką główną postacią, którą będzie oczywiście głosił święty Paweł, mówi, ale przed jego przyjściem pojawił się, tak, Jan, który głosił chrzest nawrócenia całemu ludowi izraelskiemu. Tu oczywiście też Paweł wspomina o tym chrzcie, ponieważ on wie, że człowiek potrzebuje jeszcze jednego chrztu, potrzebuje jeszcze chrztu w Duchu Świętym, że ten chrzest Janowy to jest za mało, ale pokazuje ten etap, znaczy, że w różnych miejscach, gdzie nie był, między innymi w Antiochii Pizydyjskiej byli ludzie, którzy mieli przyjęty tylko chrzest wodny, a nie mieli tego chrztu z ducha, a my jeszcze przeżywamy cały czas ten czas zesłania Ducha Świętego, no i w ogóle Kościół żyje w czasach Ducha Świętego i powinien tego z mocą doświadczać, nie?
No więc on cytuje teraz Jana i to jest niesamowite, że Paweł to zna, nie? I mówi, ja nie jestem tym, za kogo mnie uważacie, po mnie przyjdzie ten, któremu nie jestem godny rozwiązać sandałów na nogach. Nie? Czyli widzicie, bracia synowie rodu Abrahama i ci spośród was, którzy się boją Boga, nam została przekazana nauka o tym zbawieniu. Czyli Jan mówi, jeszcze nie jestem godzien, i Jan mówi, to dopiero jest po mnie idzie ten. A on teraz tłumaczy, święty Paweł, my jesteśmy już po tym wydarzeniu, że ten, którego zapowiadał Jan, który też był kapłanem w Izraelu, który był Żydem, który był człowiekiem, który no, miał jakiś autorytet i poważanie i głosił taki chrzest nawrócenia, czyli przygotujmy się, przygotujmy drogi Panu, przygotujmy swe życie na przyjście Mesjasza, no to teraz mówi, my jesteśmy już po tym fakcie, ten Mesjasz już przyszedł, nie? Wy go może nie znacie, ale on przyszedł, ja go teraz głoszę, bo to jest cel całego życia człowieka, żyć właśnie z tym Mesjaszem. I Panie, bądź błogosławiony, uwielbiony i wywyższony. I Tobie, Jezu, wszelka chwała i wszelka cześć. Imię Twoje niech będzie wywyższone i Panie, niech rozsławia się Twoje imię w nas, byśmy byli tymi, którzy niosą dobrą nowinę wszystkim, którzy Cię jeszcze nie poznali. O tak. Amen. Dobra, jadę dalej, słuchajcie, bo się zawiesiłem, już byłem myślami gdzieś. Aklamacja Łukasz 1,76. Ty, dziecię, zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować mu drogi. No i to jest ten fragment, który nam wskazuje na Jezusa. Patrzcie, to jest wyjęte z tekstu, bo ten fragment akurat nie będzie w tym poćwiartowanym Łukaszu. Dobra, no to czytamy, tak? Ty, dziecię, zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować mu drogę. Więc tutaj mamy ten opis powołania Jana. Nie wiem, jakie słowo ciebie powołało, bracie, siostra, może cię jeszcze nie powołało. Ja mam takie słowo, które mnie powołało i 34 lata staram się małymi kroczkami iść za tym słowem. Łukasz 1, 57 do 66 i 80. Taki mamy fragment. Dla Elżbiety nadszedł czas rozwiązania i urodziła syna. Gdy jej sąsiedzi i krewni usłyszeli, że Pan okazał jej tak wielkie miłosierdzie, cieszyli się z nią razem. Ósmego dnia przyszli, aby obrzezać dziecię i chcieli mu dać imię ojca jego, Zachariasza, ale matka jego odpowiedziała: nie. Natomiast ma otrzymać imię Jan.
Odrzekli jej: nie ma nikogo w twoim rodzie, kto by nosił to imię. Pytali więc na migi jego ojca, jakby chciał go nazwać. On zażądał tabliczki i napisał: Jan będzie mu na imię. I zdumieli się wszyscy. A natychmiast otworzyły się jego usta i rozwiązał się jego język i mówił, błogosławiąc Boga. Wtedy strach padł na wszystkich ich sąsiadów. W całej górskiej krainie Judei rozpowszechniano o tym wszystkim, co się zdarzyło. Rozpowiadano o wszystkim, co się zdarzyło. A wszyscy, którzy o tym słyszeli, brali to sobie do serca i pytali, kimże będzie to dziecię, bo istotnie ręka pańska była z nim. Chłopiec zaś wzrastał i umacniał się na duchu, a żył na pustkowiu aż do dnia ukazania się przed Izraelem. Niesamowite jest to powołanie Jana, bo zobaczcie, no nie mamy takiego wydarzenia wcześniej, że po ogłoszeniu wielkiego dzieła tego zapowiedzi, że niepłodna będzie matką, żeby Bóg odbierał mowę ojcu tego dziecka i w momencie, kiedy ten ojciec wypełnia to, co Bóg mu polecił, mówi, Jan mu będzie na imię, mimo że to przeczy kulturze, w której żyją, mimo że tej rodzinie nikogo nie było o tym imieniu, to w momencie, gdy ojciec to wypełnia, czyli pisze na tablicy, Jan mu będzie na imię po narodzeniu, rozwiązują się mu usta, tam jest strach padł na tych wszystkich ludzi, ale i wielbili Boga, bo wiedzieli, że to naturalnie być nie może. Wiedzieli, jak wyszedł ze świątyni wtedy sprzed oblicza Pana, wiedzieli, że Jan musiał mieć spotkanie, bo to było coś niesamowitego, że przestał mówić. Nie mieli wątpliwości. Czyli, Boże, Jan, źle powiedziałem, Zachariasz, ojciec Jana. Wiedzieli, że on na pewno miał spotkanie z Bogiem. To jest w ogóle fajne. Dla ludzi to nie było dziwne. On miał spotkanie z Bogiem. On miał jakieś specjalne doświadczenie i przestał mówić, okej. A teraz nagle wyjawia się to jego doświadczenie, wychodzi na jaw, odkrywa się ta tajemnica, bo on pisze, Jan mu będzie na imię, to mi Bóg zlecił. I nagle na nowo zaczyna mówić. Mnie zawsze fascynowała ta historia. Jest absolutnie piękna. Gdy my wypełnimy to, co Bóg w nas złoży, nagle przychodzi uzdrowienie, nie? Czy zapewnienie wszystkiego, co nam jest potrzebne. Na przykład może jest tu mowa potrzebna. No, niewypełnianie w pełni tej woli Bożej może być też pewną formą ograniczenia mnie w całym moim życiu. Czyli jeżeli ty dzisiaj nie znasz woli Bożej na swoje życie i nie starasz się pełnić, no to ktoś cię okrada.
Ktoś cię okrada z pełni życia. To życie jest niepełne, bo pełnią życia człowieka jest wypełnić wolę, tak jak Jan wypełnił, tak teraz Zachariasz wypełnił, jak Elżbieta wypełniła, jak Maryja wypełniła, jak Jezus wypełnił, jak prorocy wypełnili, jak święty Paweł, święty Piotr, inni apostołowie, wszyscy święci w historii Kościoła. Tak Bóg dla ciebie i dla mnie ma bardzo konkretne powołanie. Bóg chce się w tobie i we mnie rozsławić. I Panie, niech tak się dzieje. Bądź błogosławiony, uwielbiony i wywyższony. Tobie, Jezu, wszelka chwała i cześć na wieki wieków. Ojcze, poruszaj się w każdym z nas, aby nasze życie wypełniło to, co myśl Twoja powzięła i zamierzyła. Abym nie był oporny, tak jak Zachariasz był oporny, zwątpił w to, co Bóg mu powiedział. Abym ja nie był człowiekiem, który wątpi. My już żyjemy po Chrystusie. Święty Paweł nam to przypomina. My już tylko świadczymy o tym, co było, a nie co będzie. My już zaświadczamy o tym, co Bóg zrobił, a nie co Bóg zrobi. Ojcze, i spraw, żebyśmy byli tymi, którzy wsłuchują się w Twój głos i wypełniają wolę Ojca w niebie, aby nasze życie było błogosławieństwem dla wielu. Chwała Tobie, Jezu. Chwała Tobie, Panie, wszelka chwała i wszelka cześć. Bądź, Jezu, uwielbiony, bądź wywyższony, bądź błogosławiony. Panie, Zbawicielu świata. Chwała Tobie, wszelka chwała i cześć. Alleluja. I Duchu Święty, spraw, żeby dzisiaj każdy z nas przypomniał sobie lub zaczął zmierzać do tego, by usłyszeć o swoim powołaniu. Do czego Ty, Panie, zapraszasz każdego z nas, abyśmy mieli to głębokie poczucie sensu wykonywania czegoś, co jest naprawdę ważne. Ważne w Królestwie Bożym, do czego Bóg nas powołał. I abyśmy, Panie, popatrzyli jako na tych, w których Bóg ma się rozsławiać. O tak. Ja Cię, Panie, wysławiam dzisiaj w moim życiu, w moim powołaniu, w tym, co już z tego powołania rozumiem i w tym, czego jeszcze nie rozumiem. Wysławiam Cię, Panie, w tym, co uczyniłeś, czynisz i będziesz czynił. Jesteś Bogiem cudów, wielkim i wspaniałym. I niech pełnia Bożego błogosławieństwa spoczywa dzisiaj na każdym z nas. I Panie, spraw, abyś się rozsławiał, rozsławiał poprzez nasze życie. Chwała Ojcu i Synowi, Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz zawsze i na wieki wieków. Amen. I Panie, wierzę, że dasz nam dzisiaj do Janikowa dojechać. Amen. Alleluja. No to zapraszamy na strefę mocy w Janikowie. A może to jedzie dużym autem i nas może zabrać, tylko trzeba by zabrać wcześniej. Z Bogiem, pa, pa.
Wielbię Cię, wspaniałego Boga. Uwielbiam. Widząc Twoją twarz, napełniam się Twoim blaskiem. Stojąc przed Twoim tronem.